Cieszę się bardzo, że w Akademii Sztuki Wojennej możemy się dzisiaj zobaczyć. Ja będę chciał przedstawić główne założenia dotyczące polityki polskiej w sprawie obronności, w sprawie wojska, w sprawie bezpieczeństwa w 2025 roku. W roku, w którym objęliśmy prezydencję w Unii Europejskiej, w roku, w którym mamy przed sobą wielkie wyzwania związane z bezpieczeństwem w Europie, rozwojem naszych sił zbrojnych, relacji międzynarodowych. Cieszę się z obecności wszystkich Państwa, których darzę szacunkiem i uznaniem za współpracę z naszymi służbami dyplomatycznymi, z Ministerstwem Obrony Narodowej, za wszystkie dobre relacje. Dziękuję za wszystkie wspólne przedsięwzięcia. Serdecznie dziękuję. Bardzo jest to dla nas ważne, żebyśmy tworzyli dobrą atmosferę współpracy. Szanowni Państwo, Polska jest państwem, które spośród całego Sojuszu Północnoatlantyckiego wydaje najwięcej na modernizację armii, na zbrojenie, na bezpieczeństwo. W tym roku to będzie prawie 5% produktu krajowego brutto. To jest wielka inwestycja w bezpieczeństwo naszej ojczyzny, to jest wielka inwestycja w transformację polskiej armii. Te pieniądze będą przeznaczone na rozwój sił zbrojnych, na rozwój infrastruktury koniecznej dla bezpieczeństwa, dla wzmacniania naszego sojuszu. Uważam, że wzrost wydatków państw natowskich, europejskich, państw, dla których wolność, demokracja, sprawiedliwość są podstawowymi wartościami, jest po prostu bezwzględnie konieczny. Żyjemy w trudnej rzeczywistości. Tuż obok Polski od ponad 1000 dni toczy się pełnoskalowa wojna. Będziemy wspierać Ukrainę, będziemy hubem dla walczącej Ukrainy, będziemy udzielać jej pomocy tak długo, jak trzeba. Jest to walka również o bezpieczeństwo Europy i państwa polskiego. Dopóki lecą bomby na żłobki, przedszkola, na szpitale, dopóki giną dzieci i kobiety, dopóki doświadczeni są mieszkańcy Ukrainy okrucieństwem wojny, pomoc humanitarna jest bezwzględnie konieczna. Dopóki tam się toczy też walka o pokój, o bezpieczeństwo w naszej części świata, dopóty wsparcie militarne jest potrzebne. Polska od pierwszych dni pomaga walczącej Ukrainie. Polska od pierwszych dni włączyła się w pomoc. Polacy otwarli swoje domy, swoje serca, pomagając uchodźcom, a wszyscy ci, którzy udzielili wsparcia, tak naprawdę zasługują na pokojową Nagrodę Nobla. I to nie jest moja opinia. Nie kilka dni temu uczestniczyłem w konferencji z byłą ambasador w Polsce, ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, panią Mosbacher, która wyraźnie to powiedziała, że to jest fenomenalne, co się wydarzyło. Ta otwartość, którą Polska pokazała, polskie rodziny, Polacy, nie jakaś jedna organizacja, nie tylko państwo polskie, ale przede wszystkim my Polacy jako wspólnota społeczna i narodowa. To zasługuje na Nagrodę Nobla. Bardzo dziękuję za te słowa, które zostały wypowiedziane przez panią ambasador i tak naprawdę jest. To było wielkie, ale od pierwszego dnia też była ta pomoc, która była konieczna, żeby Ukraina mogła się bronić. Dzisiaj potrzebuje dalej tego wsparcia. Marzymy o pokoju. To jest normalne, że rolą polityków jest dążenie do pokoju, utrzymanie pokoju. Rolą wojsk, armii jest gotowość do obrony swojej ojczyzny. Oczywiście nie ma pokoju za wszelką cenę. Pokój, żeby był dobry, musi być sprawiedliwy. Pokój, żeby był dobry, musi być przy udziale tych, którzy bronią swojej ojczyzny i swoich wartości. Tak więc nie ma mowy i trudno sobie wyobrażać jakiekolwiek dyskusje o pokoju bez udziału Ukrainy. I to musi być pokój sprawiedliwy. Na pewno niezmienne pozostanie dążenie do tego, żebyśmy byli i żyli w czasach pokoju. Pomimo tego, że to doświadczenie wojny jest tak bliskie, z tego marzenia, z tego dążenia i z tej aspiracji nigdy nie wolno rezygnować. To jest nasz cel, to powinien być cel polityczny. Jak to zrobić? Budować taką siłę, budować taką politykę odstraszania i ewentualnie, jeżeli trzeba, obrony, która będzie skuteczna wobec naszych adwersarzy, wobec tych, którzy zagrażają bezpieczeństwu światowemu, którzy złym okiem patrzą na pokój i spokój, którzy chcą te wartości burzyć. Dlatego kontynuując politykę odstraszania obrony, strategię Sojuszu Północnoatlantyckiego, w roku 2025 Polska będzie modernizować swoje siły zbrojne, będziemy przyjmować sprzęt zamówiony wcześniej i podpisywać nowe kontrakty. Bardzo ważnym elementem dla nas jest bezpieczeństwo na Morzu Bałtyckim. Po przystąpieniu Finlandii i Szwecji do Sojuszu Północnoatlantyckiego Morze Bałtyckie de facto staje się morzem wewnętrznym Sojuszu, z małym, ale wciąż bardzo niebezpiecznym wyjątkiem. Dlatego z inicjatywy Polski została ustanowiona misja Straż Bałtycka, nowa misja NATO, która została aktywowana w tym tygodniu przez sekretarza generalnego przy udziale premiera Tuska, który tą propozycję przedstawił kilka tygodni temu w Sztokholmie. To jest bardzo ważna sprawa, ochrona infrastruktury krytycznej, ochrona szlaków komunikacyjnych, ochrona naszej przestrzeni morskiej. W ogóle marynarka wojenna zyskuje na znaczeniu, zarówno w Polsce, jak i w działaniach naszych sojuszników. Sprawa, która niezwykle jest emocjonująca i porusza uwagę całego świata, to jest jak będą kształtować się wydatki na zbrojenia. Mówiłem o tej inwestycji polskiej na poziomie prawie 5%, 4,7 PKB dokładnie. To jest zarówno pieniądze związane z budżetem państwa, jak i Funduszem Wsparcia Sił Zbrojnych, które możemy inwestować w zakupy poza granicami naszego kraju, naszych sojuszników. Dlaczego moim zdaniem państwa sojusznicze dla nas, państwa z Unii Europejskiej, państwa z krajów NATO powinny wydawać więcej? Ponieważ żyjemy w bardzo niebezpiecznych czasach, dużo niebezpieczniejszych niż w czasie zimnej wojny. W czasie zimnej wojny nie było tak rozwiniętych technologii, nie było tak rozwiniętych poziomu cyfryzacji, internet, przestrzeń w tym obszarze, nie było tego, więc nie odgrywała takiej roli. Dzisiaj trzeba siły, żeby obronić wolność. Wolność potrzebuje tej siły związanej z modernizacją, transformacją, z wydatkami na bezpieczeństwo. I tutaj musimy zrobić jeszcze większy wysiłek. Będę o tym mówił za każdym razem podczas polskiej prezydencji. 2% w sojuszu jest absolutnie niewystarczającym. Potrzebujemy wydatków dużo większych. Sekretarz generalny mówi o poziomie 3-4%, prezydent Trump o poziomie 5%. Polska spełnia te wymogi. Musimy inwestować szczególnie w te przestrzenie, które są często najbardziej kosztowne. To jest na przykład obrona powietrzna. Widzimy, jak wiele rzeczy musi być zorganizowanych, skoordynowanych i jak dużo to kosztuje. Dziękuję tutaj naszym sojusznikom za wsparcie wszystkich działań, za obecność wojskową w Polsce, obecność i ochronę polskiej przestrzeni powietrznej. Szczególne podziękowania dla naszych sojuszników ze Stanów Zjednoczonych, z Republiki Federalnej Niemiec, z Norwegii, z Wielkiej Brytanii, z Rumunii, z Chorwacji, z Włoch, z państw, z których żołnierze stacjonowali, stacjonują, tych, którzy chronią polską przestrzeń powietrzną. Dziękuję bardzo wojskom francuskim i kanadyjskim za też podnoszenie kwalifikacji, szkolenie żołnierzy ukraińskich. To są wielkie misje, które wspólnie wykonujemy. Bardzo dziękuję za waszą obecność, waszą przychylność. Szanowni Państwo, w tym minionym już roku, w 2024, Polskę doświadczyła ogromna powódź. We wrześniu 2024 roku, szczególnie w województwie dolnośląskim i województwie opolskim, doświadczyliśmy klęski żywiołowej. Doświadczyliśmy żywiołu, jakim jest powódź. Ucierpiały tysiące polskich rodzin. Dziękuję wszystkim naszym przyjaciołom, wszystkim tym, którzy wyrazy swojego wsparcia wtedy przesyłali. To też byliście Państwo, szanowni z Korpusu Wojskowego akredytowanego w Polsce. I dziękuję tym, którzy w bezpośredni sposób włączyli się czy to w akcję ratunkową, jak żołnierze Republiki Czeskiej, czy w akcję odbudowy i pomocy, jak żołnierze z Niemiec, kończący dzisiaj misję żołnierze z Turcji, z Wielkiej Brytanii. Bardzo szanuję naszych sojuszników stacjonujących w Polsce, Amerykanów, którzy w tym czasie też udzielali nam wsparcia i pomocy. To jest wielka operacja, która jest do dzisiaj kontynuowana. W momencie kluczowym 26 tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego, zarówno wojsk operacyjnych, jak i wojsk obrony terytorialnej, żandarmerii wojskowej i podchorążych, studentów uczelni wojskowych. Cała wspólnota Armii Polskiej włączyła się w ratowanie życia i zdrowia. Chciałbym im wobec Was również serdecznie za to podziękować. To była jedna z największych w historii Polski pozamilitarnych operacji przeprowadzona na terytorium Rzeczpospolitej. Ponad 26 tysięcy żołnierzy w kluczowym momencie, użycie wszystkich rodzajów sprzętu i wszystkich rodzajów sił zbrojnych do tego, żeby ratować życie i mienie naszych obywateli. Dlaczego mówię o tej akcji? Nie tylko ze względu na wdzięczność do naszych przyjaciół, którzy wsparli i przyszli z pomocą. Mówię o tym dlatego, że pozamilitarne działania wojska są bardzo ważne, bo dają jeden namacalny dowód, że pieniądze, które podatnicy polscy przekazują na rzecz polskiej armii, są dobrze spożytkowane i widzą namacalny efekt tych funduszy. To jest bardzo ważne i chcę jeszcze raz podziękować wszystkim polskim podatnikom, wszystkim Polakom, którzy składają się na tak wielką inwestycję w bezpieczeństwo Polski. W Unii Europejskiej podczas polskiej prezydencji to właśnie słowo bezpieczeństwo będzie słowem klucz. Ono się dotyczy do bezpieczeństwa granic i tutaj wielka misja, którą od kilku lat prowadzimy na granicy polsko-białoruskiej. W minionym roku uszczelniliśmy zaporę, zmieniliśmy sposób prowadzenia operacji. Jeden związek taktyczny, w tym momencie dywizja, którą kieruje pan generał Szkutnik, dowodzi bezpieczeństwem polsko-białoruskiej granicy, uszczelnieniem.
przeciwdziałaniem aktom terroru i bandytyzmu, z którymi mieliśmy na tamtym obszarze do czynienia. Jedno z tych zdarzeń, jeden z tych bandyckich ataków, przygotowany i na pewno wyspecjalizowany atak zakończył się śmiercią polskiego żołnierza, sierżanta Mateusza Sitka. Ten bandycki atak oczywiście zostanie rozliczony, winni zostaną ukarani. To jest dla nas sprawa honoru i tak długo będziemy ścigać tą osobę, czy te osoby, które się dopuściły tej zbrodni, zabójstwa naszego żołnierza, dopóki nie zostaną oni ukarani. To też chciałbym wszystkich o to zapewnić. Proszę o wsparcie w tych działaniach, bo nie może dochodzić do takich bandyckich, brutalnych incydentów. Na wschodzie budujemy Tarczę Wschód po to, żeby odstraszać, po to, żeby ułatwić w razie potrzeby mobilność wojskom własnym, a utrudnić przemieszczanie się wojskom przeciwnika, żeby dawać warunki do działania siłom zbrojnym i chronić obywateli. To jest wielka inwestycja. Tarcza Wschód to jest wydatek w latach 2024-2028 około 10 miliardów złotych, 2,5 miliarda euro, po to, żeby budować pozycję bezpieczeństwa i odstraszania, a jeżeli trzeba, obrony. Liczymy tutaj na współpracę z naszymi sojusznikami, z państwami nadbałtyckimi, z Litwą, Łotwą i Estonią, która buduje bałtycką linię obrony, oraz z Finlandią, która też buduje umocnienia na granicy z Federacją Rosyjską. Sytuacja, w której gwarancją bezpieczeństwa jest nie tylko silna armia, nie tylko dobrze zorganizowane i współpracujące sojusze, ale przede wszystkim siła społeczeństwa. To zawsze te trzy wartości stanowią podstawową wartość, jaką jest bezpieczeństwo, gwarancję tej wartości, jaką jest bezpieczeństwo. W roku 2025 przed Polską stoi ogromne zadanie sformułowania obrony cywilnej i zbudowania systemu ochrony ludności. Szefem obrony cywilnej na mocy nowo przyjętej przez nasz rząd, a później zaakceptowanej przez parlament i prezydenta ustawy, jednogłośnie zaakceptowanej w polskim parlamencie ustawy, szefem obrony cywilnej jest minister spraw wewnętrznych i administracji. Pierwszy raz podnieśliśmy do takiego poziomu obronę cywilną po to, że chcemy zbudować ją z prawdziwego zdarzenia. Mamy zamiar przeznaczać na ten cel co roku 0,3% PKB polskiego PKB. To jest wielka inwestycja. Tutaj mamy do wykonania ogrom pracy, bo zaległości, z którymi się spotkaliśmy, obejmując rządy, są po prostu w tej kwestii ogromne. Obrona cywilna to jest budowanie schronów, miejsc schronienia służących ochronie ludności, to jest sformułowanie określonych formacji. Szczególna rola przypada Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Obrona Narodowa i Ministerstwo Obrony Narodowej będzie miało swój ogromny wkład w budowę systemu ochrony i obrony ludności cywilnej, bo to jest tak naprawdę całościowe bezpieczeństwo państwa polskiego. Tu jest też potrzebna współpraca ze strukturami wojskowymi w celu szkolenia, przygotowania. To jest wielka rola dla Akademii Sztuki Wojennej, w której się znajdujemy. Wierzę, że już niedługo uniwersytetu, który będzie mówił o całym zakresie bezpieczeństwa i do tego przygotowywał. To jest wielkie zadanie dla wszystkich jednostek Wojska Polskiego. Szanowni Państwo, żyjąc w tak niebezpiecznych i trudnych czasach, których wyzwaniem jest utrzymanie pokoju i zapewnienie bezpieczeństwa, szukamy dobrych relacji ze wszystkimi państwami, które podzielają nasze wartości, z którymi mamy nawiązane stosunki dyplomatyczne, które nie zagrażają i nie występują przeciwko naszym przyjaciołom, nie występują przeciwko tym, z którymi mamy dobre stosunki. Cieszę się z waszej obecności i z waszej współpracy. Dziękuję za wymianę gospodarczą. Polska kupuje bardzo dużo sprzętu. Naszym głównym kontrahentem w tej dziedzinie są Stany Zjednoczone oraz państwa Unii Europejskiej. Ale niezwykłe miejsce na mapie Polski, na mapie świata, a w polskiej konstelacji, można powiedzieć, zmian technologicznych w polskim wojsku znajduje się Korea Południowa, której bardzo serdecznie dziękuję za dobrą współpracę gospodarczą, za terminowe i na wysokim poziomie dostarczanie sprzętu wojskowego, który został przez nas zamówiony. Cieszę się też z zakupów, które dokonujecie Państwo w polskim przemyśle zbrojeniowym. Rozwój przemysłu zbrojeniowego to jest kolejne wyzwanie dla naszej prezydencji w Unii Europejskiej. Uważamy, że wydatki na ten cel powinny być znacząco wyższe, że Europa, Unia Europejska musi uzyskać zdolności do produkcji nie tylko amunicji, ale wielokrotnie zwiększyć swój potencjał produkcji militarnej. Jesteśmy do tego gotowi, przyjęliśmy ustawę o budowie fabryki amunicji w Polsce. Cieszę się z bardzo dobrej współpracy w tym obszarze z Słowacją i będziemy ten proces rozwijać. Dla naszych partnerów, z którymi zawieramy kontrakty, a szczególnie dla Stanów Zjednoczonych, ale również Francji, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Szwecji, Norwegii, państw, które dostarczają nam dużą ilość sprzętu. Bardzo ważna jest wspólna wiarygodność i też inwestycje wspólne, choćby w spółkach joint venture na Ukrainie. Będziemy ten proces kontynuować. W tym tygodniu miałem okazję gościć ministrów obrony Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec i Włoch. Naszych przyjaciół z Unii i NATO, z którymi razem podjęliśmy decyzję o współdziałaniu na rzecz rozwoju przemysłów obronnych w naszych krajach, koordynacji tych działań, ale też wspólnej misji na Ukrainie. To jest zadanie na najbliższe tygodnie. Cieszymy się z nowego sekretarza generalnego. Pan Mark Rutte objął tą funkcję kilka miesięcy temu, ale też chcę podziękować sekretarzowi Stoltenbergowi za jego misję, którą prowadził przez kilkanaście lat w najtrudniejszych od powołania do życia sojuszu etapach jego funkcjonowania. To był dla nas bardzo ważny i dobry czas budowania siły sojuszu, ale też czas weryfikacji swoich zdolności i umiejętności. Rozwój przemysłu zbrojeniowego, inwestycje w tym obszarze, współdziałanie z naszymi sojusznikami, pozyskiwanie technologii i również współpraca z tymi, którzy nie są w Sojuszu Północnoatlantyckim czy w Unii Europejskiej, ale podzielają nasze wartości i mają bardzo dobry przemysł zbrojeniowy. Chcemy Was wszystkich zaprosić na kolejny salon, międzynarodowy salon przemysłu obronnego w Kielcach. Chcę Was tam serdecznie zaprosić, ja tam na pewno będę. Proszę, przekażcie te zaproszenia waszym liderom politycznym, waszym firmom zbrojeniowym. Niech po raz kolejny Kielce jako miejsce jednego z trzech największych wydarzeń o charakterze promocji gospodarczej i wystaw sprzętu zbrojeniowego stanie się znów centrum dla tej branży. To już niedługo, za kilka miesięcy spotkamy się wszyscy w Kielcach. Dla mnie ważnym w tym roku będzie promowanie polskiego przemysłu zbrojeniowego. Już w poniedziałek udaję się z misją do Szwecji. Kilka tygodni później będę we Francji. Przygotowuję misję na Ukrainę z polskim przemysłem zbrojeniowym. Zarówno publicznym, jak i prywatnym, bo dla jednych i drugich powinno być miejsce w naszej agendzie i w naszych spotkaniach. Drodzy Państwo, przed nami wiele wyzwań wymagających sytuacji. Głęboko wierzę, że współpraca, dobre relacje, szacunek do siebie nawzajem, wymiana informacji i takie reagowanie na sytuacje, które czasem są trudne, które wymagają wyprostowania i wymagają zwrócenia uwagi, będą przez nas realizowane. To jest dla mnie niezwykle ważne, żeby z korpusem dyplomatycznym, z wojskowym korpusem dyplomatycznym akredytowanym w Polsce utrzymywać jak najlepsze relacje. Dziękuję dziekanowi korpusu z Rumunii, którą miałem okazję niedawno odwiedzić wspólnie z sekretarz stanu obrony i z generałem Wladem, szefem sztabu generalnego Wojska Rumuńskiego. Dziękuję za wszystkim naszym państwom, w których stacjonują polskie kontyngenty wojskowe, w których są polscy żołnierze, za współpracę i gościnne przyjęcie. Te misje, które prowadzimy poza granicami państwa polskiego, mają zawsze na celu stabilizację sytuacji, wprowadzanie pokoju i uczynienie tego obszaru bardziej bezpiecznym. W wielu wypadkach będziemy tę misję w 2025 roku kontynuować. Chciałbym Wam, Waszym najbliższym, a jesteście tutaj ze swoimi najbliższymi, ze swoimi małżonkami, mężami, partnerami, z tymi, z którymi przybyliście również do Polski, bardzo serdecznie za wszystko podziękować, życzyć samych dobrych dni w 2025 roku. Niech to będzie czas spokoju i pokoju dla Europy, dla świata, dla Polski, dla waszych ojczyzn. Niech to będzie czas rozwoju, integracji w tych obszarach, na które się umawiamy. Niech to będzie czas dobrobytu dla wszystkich rodzin w Polsce i w waszych ojczyznach. Życzę wam wszystkiego dobrego, przekażcie pozdrowienia do waszych krajów. Dziękuję za współpracę. Dziękuję również naszemu zespołowi z panem dyrektorem Drabem na czele, z wszystkimi wojskowymi oficerami, którzy pełnią zaszczytne misje w różnych państwach, ale tych, którzy tworzą zespół Ministerstwa Obrony Narodowej w dziedzinie współpracy zagranicznej. Polska jest bezpieczna, Polska wydaje najwięcej na bezpieczeństwo, Polska będzie liderem bezpieczeństwa, będzie transatlantykiem, który łączy Unię Europejską ze Stanami Zjednoczonymi. Będziemy w tym roku dawać dobry przykład, będziemy zachęcać do większych wydatków na zbrojenia, będziemy czynić świat spokojniejszym i bezpieczniejszym. To jest nasze wielkie zadanie, to jest wielka misja i z pełną skrupulatnością i z pełną stanowczością z tej misji w 2025 roku się wywiążemy.